No witam was widzowie, dzisiaj gramy sobie w Dandy's World. Okej, wybrałam sobie tutaj już taką dziewuchę. No i dobra, zobaczymy, co tu chodzi w tej grze, okej. Podobno ma być straszna gierka. Idzie ktoś grać? Ja idę grać, tak szczerze, nie wiem jak wy. Halo, potrzebujemy ludzi. No dobra, gramy sami z Melisą, tak szczerze. Boże, oczywiście to jest chyba gra drużynowa, co nie? To jest coś typu Piggy, ja tu kurde... My sami mamy to robić? O co w ogóle chodzi? Wybrano Poppy. Aha, zespół, dzięki. A co mam robić? Co to jest? Kapsułka. Okej, kolejna jakaś mam kapsułka. Dobra, git. Pięć taśm, dobra, podnieśliśmy pięć taśm. No chyba jaja se robisz. Dobra, jakie maszyny mamy ukończyć? Idę po cichutku. Eee, lecą tu, lecą tu, lecą tu po mnie. Lecą tu po mnie. Lecą po mnie, biegną po mnie. Testujemy to. Spacji, gdy jest wskaźnik? Okej. Poszło. Okej. Udało mi się. Okej, udało nam się. Maszyna jest ukończona. Okej. Tam widzę kolejną, dobra. Ej! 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 Chłopie! Ja piórkuję, chłop nas gonił! Ej, on nas widzi? Ej, oni są niewidomi. A jak my się nie ruszamy, no mówię, oni może nas nie widzą, jak my się nie ruszamy dosłownie. Dobra, tak szczerze, lecimy z i wyodrębnij i Ajkor, nie wiem, Ichor, nie wiem. No bo świetna robota. Ej, okej, on to... Co za debil, jakiś cwaniak jeden, nawet tego nie widzi. Dobra, te cwaniaki tego nie widzą. Spacja, okej, jest jeszcze spacja jedna, uwaga, skup się. <gasps> Słyszeli to. <gasps> Goni nas ta wariatka. Jezus, telewizor nas goni. Dobra, nie widzi nas już. Okej, to jakaś bateria, kapsułka. Jakieś kulki tu były. Piłki gumowe. Dobra, zostały jeszcze dwie maszyny. Tu jedna była, jest zrobiona. Jezus, kochana Boziu! Boziu, święta Matko Boska! Matko z Kalkuty! Kurde! Już myślałam, że nas coś gonić by... Jezu! Jezu! Jezu, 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 Jezusie, Jezusinku! Dobra, zawału dostałam. Dobra, to mnie wystraszyło to pudełko na te chusteczki, czy za to... Jezus, kolejne! Kolejne chusteczki! Kolejne pudło! Jezus, kobieto, nie goń mnie! Jezus, ile tych ludzi jest? Dobra, jeszcze ta trzecia maszyna i jeszcze później jedna.
Okej. No dawaj, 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 dalej, dalej, dalej. Dobra, dalej, kręć tą korbką dalej, bo musimy stąd wyjść. O kurde mać. O, bo- o Boże! Lecimy. Okej. Jesteśmy we windzie. Dobra! Udało się nam to! Dobra, przeszliśmy to, okej. O Boże! Masz kilka taśm, rzuć mi, a ja ci dam. Mam jakieś te taśmy. Co ja mu, co on mi dał? Sklep Dandiego, a co on mi dał? Co ja kupiłam? Jakiś pasek białkowy. Aha, serio, to ja... On... Weź ty kurde cygań, ty naciągaczu, kurde. Co za naciągacz, jakiś proteinowy wafelek mi sprzedał, ludzie. Co za naciągacz. Jaka podłoga druga? To są jeszcze... Tu jest jeszcze więcej tego? Dobra widzowie, dziękuję bardzo za oglądanie przejścia mojej pierwszej podłogi w grze Dandy's World. Jeśli chcecie drugą podłogę i resztę, dajcie znać w komentarzu, to jeszcze dogram resztę tych części, bo jest ich pewnie jeszcze więcej. Zostawcie suba i lajka i zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia.